Państwowy organ UOKiK wszczął postępowanie wobec reklam skierowanych dla dzieci. Na liście aktualnie znajdują się Palion oraz Wojan, a zarzuty są naprawdę mocne. Powstała burza, a my dzisiaj sobie przeanalizujemy i sprawdzimy cały ten temat. I mam odpowiedź od Wojana, co także wam dziś pokażę. Teraz temat, który chyba ostatnio jest najmniej spodziewanym, jaki sobie tylko omawiamy. Myślę, że nie tylko z mojej strony, ale i także z waszej. No bo kto by się spodziewał, że aktualnie UOKiK zainteresuje się Minecraftowcami, którzy tworzą content dla dzieci pod względem reklam ich produktów w sklepach, czy też w przypadku na przykład Wojana napoi Wojanków. I nie jest to clickbait, bo faktycznie UOKiK, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, to centralny organ administracji rządowej w Polsce, odpowiedzialny za ochronę konkurencji na rynku oraz ochronę interesów konsumentów. Teraz dowiedzieliśmy się, że wszczęto postępowanie wobec reklam skierowanych dla dzieci, przez co przyglądają się kanałom aktualnie Wojana i Paliona. Mianowicie, jak czytamy, prezes UOKiK stale monitoruje media społecznościowe pod kątem nieoznaczania w sposób jednoznaczny treści reklamowych. Przygląda się również innemu obszarowi, agresywnej reklamie skierowanej do dzieci. Umieszczanie w reklamie bezpośredniego wezwania dzieci do nabycia produktów lub nakłonienia do tego osób dorosłych to zakazana praktyka rynkowa. Prezes UOKiK wszczął dwa postępowania wyjaśniające, w których sprawdza działania influencerów popularnych wśród młodszych odbiorców. To początkowy etap działań w sprawie, a nie przeciwko konkretnym podmiotom. Z tego wynika generalnie, że nie mają oni na oku tylko i wyłącznie Paliona i Wojana, a generalnie ogół całego tego środowiska, jednak oni zostali tutaj aktualnie wymienieni, prawdopodobnie z powodu tego, że są po prostu najwięksi, być może, tego nie wiemy, ale zaraz sobie jeszcze o to zahaczymy, czy chodzi tylko o Wojana i Paliona. Mianowicie, wbijajcie, póki jeszcze są, a cały film z newsów jest już na moim kanale, więc zostaw suba i oglądaj ten, a także wiele innych ciekawych tematów.